Dlatego żyjmy tak, aby każdy dzień naszego życia był zapamiętany, abyśmy niczego nie żałowali. Róbmy to, na co kiedyś nie mieliśmy czasu, chęci, a być może odwagi. Realizujmy swoje plany, marzenia, pasje, zamierzenia. Róbmy to, po prostu nie bójmy się, nie bójmy się niczego.
I co to dużo mówić, wy macie na tę rzeczywistość wpływ największy. Tak pokazują statystyki. Chodzicie do wyborów po prostu. I my to wiemy. Jeśli ktoś będzie was lekceważył, to przegrał wybory, mówiąc krótko i częściej.
Pochodzę z Międzychodu, ale jestem z Gniezna. W Czersku już byłem. Klaśnijcie raz, czy ktoś mnie kojarzy. Dwie panie. Ta mnie widziała na Facebooku kiedyś, tak. Wydarzenia nawet były spowinowacone, bo ja robiłem stand-up, on też kiedyś tam robił stand-up w tym samym momencie. I tak się podpytywałem tutaj ludzi. Mówię, czy ten burmistrz faktycznie się sprawdzi. No i tak panie tam jedna, druga mówi, nie no fajny chłopak, fajny jest, taki przystojny. Tak wyszedł na scenę, mówię, no tu już mnie kłamią trochę. Ale no dobra, pytałem się dalej. Nie no fajny, fajny gościu, dużo robi. I dla seniorów. Słuchajcie, ja też jestem honorowym członkiem klubu seniora w Pile, co prawda, ale jestem, więc ja seniorów też wspieram. Mówię, no dobra, gościu fajny, ale